Siemanko, z tej strony Adam.
I Filip.
A dziś próbujemy zdobyć dwutysięcznik w Tatrach, Wołowiec. Trochę dałem ciała, bo zapomniałem kurtki z domu takiej tej, więc mam tylko taką jesienną.
Zimowej.
A mama mi nie spakowała termoaktywnych. Ale damy radę.
A ja za to wszystko mam.
Jakoś się przedarliśmy.
Znaleźliśmy maszynę zagłady. Jak będzie apokalipsa zombie, to takie coś bym chciał mieć. Że to ma chyba tutaj gumę i nie ma roweru. Zobaczcie, tam na górze ten cały śnieg, który leci, to jest to spowodowane przez taki wiatr, który wieje tylko w górach. Nazywa się on halny. No, mamy trochę, będzie trochę trudniej, bo a właśnie on tam wieje, a my tam właśnie idziemy. Jesteśmy teraz w lesie, ale za niedługo wyjdziemy na piękne, ogromne przestrzenie, na których wieje wiatr halny. A zobaczcie na ten strumyczek. Strumyk. Zobaczcie, jak wiatr halny jest niebezpieczny. Tam macie przykład, co on zrobił.
Nami jakie piękne widoki. I jeszcze hotel widać.
Jaki hotel?
Pozdrawiam moją klasę z gór. Zobaczcie, tam widać Średniowiański Wierch, a za nami jest Wołowiec. Jak zawsze idzie się w takie góry, zawsze powinno się mieć stóptuty i raczki, czyli to, co się zakłada na buty i to ma takie kolce, i żebyśmy się nie ślizgali, bo to się tak wbija. Idziemy dalej. Przydają się jeszcze kije oczywiście. Mam teraz bardzo wielką ochotę zjechać sobie stąd, lecz niestety jak już będziemy na górze, to wtedy będę mógł sobie zjechać. To idziemy! Zobaczcie, za mną jest Wołowiec, czyli cel naszej wyprawy. Ma on nad 2000 metrów nad poziomem morza. Bo takie widoki właśnie się tu wchodzi. To nic, idziemy. Wolę iść tyłem, bo jest szybciej. W tym roku odpuszczam, bo jest straszny wiatr. I wracam z grupą do schroniska, a Adam idzie na górę.
Jezus, ale ci zazdroszczę.
Oczywiście wejdę w następnym roku, obiecuję.
I Wołowiec, spróbujemy zaatakować. Teraz jesteśmy na Rakoniu. Obczajcie widoki. Niestety musimy odpuścić wejście na Wołowiec, ponieważ jest za duży wiatr i nie chcemy ryzykować. A my jesteśmy też lekszy i jak jakiś mega mocny wiatr zawieje, to może nas zepchnąć. Tak jak niektóre wiatry teraz, to normalnie mnie ściągnęły prawie.
Mega mocny wiatr! Nazywa się halny. Teraz będziemy zjeżdżać. Wyprofilowana trasa już jest. Schodzimy już ze szczytu i zobaczcie, jaka jest różnica. Na dole jest cieplutko, a na górze tak wiało i mega i było dużo śniegu, a tam już prawie nie ma go.
Dzisiaj raczej nie będziemy zdobywać wielkich szczytów i pójdziemy sobie na jakąś mniejszą trasę, bo raczej takich większych szczytów nie zdobędziemy, bo słychać, że na górze bardzo wieje.
Teraz jemy śniadanko i wyruszamy w traskę. Patrzcie, jaki widok za oknem mamy. Parę słów o schronisku, w którym nocujemy. Nazywa się schronisko na Polanie Chochołowskiej. Przyjeżdżamy tu co roku.
Jest to miejsce, w którym lubiał przebywać też papież. A dzisiaj idziemy do schroniska Ornak.
Polana Chochołowska jest najbardziej znana z tego, że tutaj rośnie najwięcej krokusów. Idziemy teraz do schroniska Ornak i zawsze boczne ścieżki są najładniejsze.
Zobaczcie, jaką fajną dróżką idziemy. Zrobiona jest z kamieni i starych belek. I zobaczcie. Myśleliśmy, że dzisiaj się obejdzie bez raczków, ale niestety.
No kurde, nie rozpędziłem się!
Jestem cały.
Naleśniki to podstawowa rzecz w naszym wieku do jedzenia, żywienia, na zdrowie.
I pancake.
Pojedliśmy, wracamy. Filip się zgubił, ale jak zawsze, jak zwykle się znajdzie.
Dzisiaj ostatnia noc. Jutro szykuje się gruba akcja, bo jak co roku robimy totalną rozwałkę na korytarzu. No bo jutro jest co?
Lany poniedziałek.
Spróbujemy coś nagrać, jak nam się uda.
Cały korytarz jest mokry. A potem oczywiście po zabawie musimy to posprzątać. Jestem cały mokry i teraz trzecia runda.
No ale wychodź od razu, nie lej!
Hold up. Why do they doubt the kid? I'm about to prove them all wrong again. I got a low tolerance, cause they don't even know what the problem is. It's me. You waiting on the boy to fail, then hold your breath and face your death. Cause you play a roulette with each step I progress, no less. Go ahead and place your bets. Cause we know where we at, we know we top tier. Cause all the hate that you bring, we know it stops here. I'm taking off like a rocketeer and stopping here. It's strange how they cannot see the future, but see profit.
Mamy taką tradycję.
I ona jest co roku. Co roku jest taki Armagedon.
Teraz trzeba pozmywać mopami.
Żeby nie było brudu.
Na podłodze jest 5 centymetrów wody.
W tej bitwie nie ma przegranych, albo wszyscy są wygrani.
Tell 'em I can't take no loss. My team hold no L's, no. Aiming for the top, can't make it by myself.
Za nami kolejna mega fajna przygoda. Niestety trzeba już wracać, ale jak zwykle przyjedziemy tutaj za rok.
I w końcu zdobędziemy wołowiec.
Jeżeli będą warunki.
Obiecaję wam to!
Jeżeli będą warunki. Więc ja wam tego nie obiecam.
Zobaczcie, jaka niebezpieczna sytuacja. Aż drzewo tutaj się zawaliło na drogę. I muszą rozcinać, bo i przejścia nie ma. I to w sumie nie jedno drzewo się spadło, ale nawet kilka. Widać, że halny wiatr nie odpuszcza i przestaje lubić ludzi.
Ale akcja. Akurat zawaliły się drzewa. I nie można przejść.
Zobaczcie, jaka przygoda. Przed chwilą był mega głośny trzask i spadło drzewo. Wszyscy od razu natychmiastowo jak to słyszeli, pobiegli tam.
Pan musiał pojechać do schroniska, bo prąd zerwało, a ja myślałem, że już to drzewo walnęło i skądś szyszką dostałem w nogę.
Część się dało uciąć, ale większość to została.
Dalej.
Jakoś się przedarliśmy, ale ciężko. A jeszcze tam dalej jest.
Jesteśmy już niżej, ale nadal cholernie wieje! Jest już nawet tatrzańskie pogotowie ratunkowe przyjechało. Proszę patrzeć do góry!
Ślepi.
Hej!
Ale
Naokoło!